Legenda sztuk walk. Niesamowity człowiek pod względem fizycznym i mentalnym. Wzór do naśladowania dla wielu ludzi. Wyróżniał się niezwykłą formą fizyczną. Jak trenował, by dojść do takiego poziomu wytrenowania? W dzisiejszym odcinku zrobimy trening sugerowany jego planem. Okej, więc co, lecimy z treningiem. Zacznijmy od rozgrzewki. Z racji tego, że Bruce Lee był mistrzem sztuk walk, nie może być innej rozgrzewki jak walenie w gruchę. Dobra, jesteśmy już na siłowni. Po rozgrzewce. I lecimy z treningiem. Bez przedłużania. Okazuje się, że mamy 52 serie przed sobą, więc <laughs> no pomyślcie sobie. Gdzieś normalnie chyba na trening 15-20 max serii jest. Tu będziemy mieli 52 serie podczas jednego treningu ćwiczeń. Także to będzie mocny zajazd. Bruce Lee zaczynał swój trening od przysiadów. Jako drugie ćwiczenie robimy wyciskanie francuskie na ławce. Następnie znowu mamy wyciskanie francuskie, aczkolwiek inny wariant, czyli na skos. Żeby tego było mało, wracamy znowu do klasycznej wersji. I znowu 4 serie. Teraz robimy uginanie na biceps, tak zwane concentration po angielsku, że skupiamy się na tym bicepsie. 30 kilo na pompkę. Kto to widział? Bruce Lee to był jakiś kurde potwór, nie? Serio. No powiem wam, że już odczuwam trudy tego treningu. Kurde, no te pompki dały w kość, nie? To nie jest tak łatwo z 30 kilo zrobić 10 pompek. Myślałem, że będzie łatwiej. A to dopiero połowa. Matko i córko. Na szczęście mam ze sobą napój bogów. Elektrolity plus kofeinka. Miejmy nadzieję, że to mnie pobudzi. Tutaj lecimy z uginaniem na biceps. Nie, ten Bruce Lee, no, Bruce Lee, ten Grizzly. Jeszcze, nie, ale serio, ten Bruce Lee to jest dla mnie taki goat. No goat. Jest jedno ćwiczenie zagadka, bynajmniej dla mnie, ponieważ w planie ma wpisane Bruce Lee triceps stretch, czyli po polsku rozciągnięcie bicepsa, tak? Tricepsa, sorki. Także ja no do końca nie wiem, przejrzałem internet i do końca nie wiem, co to jest, więc zrobię takie oto ćwiczenie. Myślę, że Bruce Lee by się nie obraził, ponieważ jest to takie kalisteniczne dosyć ćwiczenie.
Dobra, uwaga, teraz hantle 7,5 w rękę i lecimy. Powiecie, co tak mało, ale <laughs> do tego ćwiczenia nie potrzeba wiele. To jest nawet za dużo, nie? O, to jest nawet za dużo. Znowu biceps. Kurde, ten Bruce Lee miał bardzo ciekawy ten plan, naprawdę. Uwaga, teraz odwrotnie, czyli teraz się zaczyna ogień. Przedramiona płoną. Pah. Pah. Nie no, te przedramiona to płoną, nie? Ogólnie nigdy takich ćwiczeń za bardzo nie robiłem w sumie. Też nie jestem przyzwyczajony. Dlatego może też szybko mnie pieką te przedramiona. Ale ogólnie powiem wam, że ten trening hardkorowy, nie? Jeszcze mi zostały dwa ćwiczenia. Masakra. A ten trening już z 2 godziny na pewno trwa. Ja to chyba będę spał dzisiaj. Dobra, uwaga, brzuszki, lecimy. Lecimy z brzuszkami. Przedostatnie ćwiczenie. Jeśli chcesz być jak Bruce Lee, musisz trenować brzuch. Chłopie, widziałeś jego brzuch? No właśnie. Nie widziałeś, to sobie wygoogluj. Wygoogluj sobie brzuch Bruce Lee'ego. Bruce'a Lee'ego. I wtedy pogadamy, nie? Łydeczki. Spięcia na palce. 5 serii. Dosyć łatwo się trafiło, wylosowało na koniec. Ale dobrze, bo już kurde, serio, mam taki kryzys energetyczny. Powiem wam. No, spróbujcie sobie tego treningu, naprawdę spróbujcie sobie go. Wszystko mnie boli, wszystko. To tam. Bruce Lee. Nie no, powiem wam, że kurde, wszystko mam tak spięte. Te przedramiona najbardziej, no. No ale jest, po takim treningu to kurde wygląda się jak Bruce Lee po prostu. Co, ja już jestem po treningu. Akurat bateria mi padła na sam koniec treningu. Na szczęście udało mi się wszystko nagrać dla was i pokazać wam, jak wygląda naprawdę ciężki trening mistrza, jakim jest Bruce Lee. Be water, my friend.